Musisz frontalnie być.
Zrobimy jeszcze raz, nie? Wszystko, bo nie powiem, ale później napiszę w komentarzu.
Biodrami, barkami.
No jest dobra tam.
Widzisz? No, dawaj liścia. O! I teraz wpychaj mocno barkiem w niego. I teraz on ci nie ucieknie.
Wiesz, co ja robię zawsze, jak jestem po nim? Tu trzeba robić, tak? Źle?
Zaraz ci wszystko wytłumaczę.
O!
Zakładaj sprzęt, ubieraj.
Już mam.
Rękawice. Tak, i frontalnie, bardzo dobrze.
No.
O, widzisz, na sobie wbiłeś w błąd. Jesteś, zobacz, jak stoisz. Widzisz, jak stałeś?
Jak?
Bokiem. Stałeś tak.
No, a to frontalnie trzeba, tak?
No.
A tak?
Tak.
Tak, teraz.
Widzisz różnicę?
Teraz.
Teraz, no.
A stałeś bokiem. Monia, ubieraj sprzęt.
Bo ja się czuję, że ten barkiem
Ale dobrze robiłam, patrz.
Dobrze.
tu. Dobra, dobra, dobra.
Ale nie podstawiam tu nogę jeszcze, żeby było, czy nie?
Nie, to musisz podstawić, kucnąć, biodra wypchnąć, wynosisz.
Tak?
Nie, patrz.
No.
Ubieraj sprzęt. Jak już masz dwie nogi tu, podstawiasz biodra i tu wynosisz znów.
No. A ja robiłam bardziej tak.
Monia, sprzęt.
Nie krzycz. Albo krzycz. Ale ja dobrze robiłam.
No, nie powiedziałem. Widzisz, Sebek.
No i, ale teraz jestem cały na niej.
Nie. Jesteś tak. Tu jesteś całym ciężarem, bo głową blokujesz. Głowę odblokujesz sobie sam bez problemu. To, że głowę tam wpychasz, to jest okej. Ty musisz bezpośrednio na nią całkowicie. Tu. Frontalnie. Nie możesz być z boku. Widzisz, znowu jesteś z boku.
Krzycz mocno, krzycz.
O!
O, dobrze.
Czujesz różnicę?
Ale szczerze teraz się czułem właśnie gorzej, że
Dlaczego?
tu byłem. No nie wiem, zawsze jakby po prostu inaczej.
No dalej jesteś bokiem.
No, i siła jest.
Ze skoliozą.
No.
Stań sobie tu.
No, skoro
Patrz. Zobacz różnicę tu.
No, jest dużo.
Widzisz, sam spierdoliłeś.
No.
A teraz patrz to. No.
No, nie ma szans.
No nie chuj.
A ja nawet tylko leżę na tobie.
A jeszcze jak się ucieka, to jeszcze głowę się robi tak, tak?
Przed ramieniem ściągasz. Odpychasz, ściągasz na tobie.
No, no.
No dobra. Frontalnie troszeczkę. Liścia. Frontalnie. O! I teraz tak.
No.
Tu ma dupę. I teraz tak. Ściśnij to sobie. No i to tyle.
Poczekaj, mogę?
Ja już nie dostałam brutalnie. Mhm.
Monia, a ci wytłumaczę może akcję całą, co?
Co?
Akcja polega na tym.
No.
Wchodzisz, lewy prosty, overhood, po dwie nogi, on ucieka i mamy przejebane. Więc łapiesz za jedną nogę, wyciągasz, łapiesz za biodra i wbijasz się mocno.
A, cała sekwencja. Dobra, okej.
O! Super.
Dobra, teraz ja. Tak, i co teraz?
Za jedną nogę, którąkolwiek wybierasz sobie.
Mhm.
Wyciągasz ją i bierzesz za biodra. Do siebie, do tyłu, do tyłu, Monia, do tyłu. Cofnij się z nią, teraz za biodra.
No.
I szybko wpychasz mocno w siatkę. Tu, wsio.
Tak.
Nie obalasz, tylko ściskasz, bo chodzi o to, żeby kontrolę zrobić.
Czekaj, jeszcze nie raz. Tak. Front. I teraz łapię nogi.
Tak. Wbijasz się w niego, łapiesz za jedną, wyciągasz ją do tyłu i za biodra i wpichasz się w matę, w siatkę.
Łapię za jedną tą.
O.
Ała! Łeb sobie walnęłam. Siatką.
Musisz, ważne jest to, że jak wchodzisz już po te nogi, on ci robi underhooka, to masz rękę zablokowaną, więc musisz tą nogę złapać, tą drugą ręką.
No. Tak.
Wyciągasz do tyłu i teraz jak już wyciągnęłaś, to masz pole, żeby złapać go tu. Wchodzisz tu, do niego.
To rozumiem.
Za biodra. Chodzi o to, że odcinek lędźwiowy jest najbardziej wrażliwy.
Mhm.
Jak już go złapiesz, tak normalnie, tu, zobacz, tu, w tym miejscu, przy kręgosłupie, złapiesz tu, to wystarczy nacisnąć.
Tak. No właśnie nie mogłam nigdy obalić pod siatką, no.
I wszystko akcję zrobi.
Co ty gadasz?
No tak.
Nie, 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 nie. <laughs> No dobra, pokaż. Mm. Mhm. Czyli jak jest? Mhm.
Do tyłu i w tak.
Mhm. Tak?
No. No.
Ale za biodra dobrze trzymam?
Pod dupą mnie trzymasz.
Gdzie?
Pod dupą go trzymam.
Wyżej, tu, na odcinek lędźwiowy.
Tu?
Jeszcze, jeszcze, tu.
A na lędźwiowe.
I teraz ściśnij kręgosłupa jego.
Nie, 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 do siebie, do siebie, przytul mnie po prostu, z całej siły.
O.
O tak?
No.
Patrz, czekaj.
No. <laughs> To ja nie wiem, co źle robię, no.
Tak.
Za odcinek. Tu. Nie! Zrób klamrę. Taką. I tą klamrę byś chciała przebić kręgosłup. I się na niego przechyl. O.
Tak?
No.
Dobrze?
Tak.
Nie umiem.
Dawaj, Liwcia, rób z Moniką, ja patrzę jak robicie. Chyba, że jesteś stepkiem.
A obronę chcemy?
Na razie tylko tyle. Akcja tylko.
Dobra. Marknę.
Weź kurwa oszczędź te swoje.
Nie, alergia to jest hit, wiesz?
Zróbcie sobie ten, bo wam lepiej będzie. Za jedną nogę. No, wyciągasz do tyłu, do tyłu, do tyłu. Tak, i za biodra. Mocniej, Monia, mocniej do tyłu. Bardziej. O, teraz za biodra i wbijasz się z nią w siatkę. Wyżej, wyżej ręce. Wyżej ręce, Monia.
Tu powinnam mieć ręce.
Nad dupę. Łapiesz ją za dupę. Nad dupę. Odcinek lędźwiowy. O! Tu, wszystko. Wszystko, wszystko.
No i co? A nie mogę jej położyć.
Wszystko! Na razie nie kładziemy. Kontrola. Pod siatką.
A kontrolę to ja zawsze mam.
No to pokaż.
A nie umiem położyć.
Zaraz położymy, dawaj.
Dobra.
Cześć. Siema. Musisz liścia mocniej wyciągnąć do tyłu.
Okej.
Pozwolić jej?
Nie. Mi też nie pozwalaj. Nie pozwalaj mi. Patrz, wyciągasz do tyłu i tu łapiesz.
No.
Au!
I ściągasz.
Okej.
Powinnam była wcześniej z kolanka. Co?
Trening robimy, nie sparring i olimpiadę zabijania, no.
Ale dobrze mówię? Że jak ty szedłeś do mnie, to od razu powinnam cię. Tak.
Teoretycznie lepiej ściągać głowę w dół.
Dobra. A chodź na chwilę. Zrób tak, jak robiłeś. Dobrze, idziesz, idziesz. Aha!
Sloma.
No, halo.
Mam prawie! Prawie! Prawie!
Co?
Przepraszam. A nie mogę tu psimurki zrobić?
Nie.
Jak nie? Nie zrobię?
Nie. Ja cię prędzej zgniotę. Wstawaj, róbcie trening. Pod siatkę.
Mała psa!
Chodź sobie. Monika! Idź sobie tutaj, bo cię na kamerze nie widać.
Co?
Teraz bardziej frontalnie?
Co?
Teraz bardziej frontalnie?
Nie. O! Musisz wyprostować? Nie, wyprostuj. O! Widzisz różnicę?
Aha.
Teraz patrz, ściśnij całe siły. Patrz. Widzisz?
No, no.
No.
Dalej źle.
No i co? I dobrze?
Jeszcze.
Tak, i w miarę.
Stań szerzej. O! Widzisz? To jest frontalnie. Nie spierdolę ci teraz.
Ale kurwa, ciężko wyłapać tą nogę.
Dlaczego? Próbuj.
Dobra, tak.
No dobra, no i co? Co ci ciężej?
Dobrze się bronię, nie?
No.
Mam przećwiczone.
No.
Aż mi kręgosłup zabolało.
Co?
Aż mi kręgosłup zabolało.
Co? A ja chciałam ją tylko powinnam za łeb zwalić, nie?
Obrona to chodzi o to, że się bronisz, to musisz głowę w dół ściągać.
No, a weź chodź jeszcze.
No.
Ale na razie robimy tą technikę i sobie nie utrudniamy.
A właśnie, bo źle zrobiłam. Jak ona była tu.
No.
Ja powinnam zrobić tu, nie? No.
Monia, technika na razie. Przyjdzie czas na obronę.
I tu. Nie?
Nie, nie łap za głowę w tej sytuacji.
Nie?
Spompujesz się? Nie. Nie ma sensu.
Ale ja chciałam ją przy ten, na drodze w tą stronę.
Nie. Na razie zrób technikę, potem będę ci mówił sprawie.
To jest ty? Gdzie?
Źle.
Ale teraz.
Stoisz tak. O tak stoisz. Widzisz, jak stoisz? Kręgosłup idzie bok. Jeszcze, jeszcze, jeszcze w tamtą stronę, w tamtą stronę. O! No! I teraz, no, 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 no. O! Masz już.
No mam ją i co?
I to wsio, na razie. Kontrola. Technika. Wchodzisz w nogę, nie udało się, więc masz zagrożenie gilotyną. Wyciągasz, wchodzisz za biodra, to bezpieczna.
Jak gilotyną? Że ona mnie udusi?
Tak, to patrz. Jak on wchodzi w nogę,
No. Ja zawsze tak robię.
tu, no to już możesz dusić. Wyciągać.
No ja zawsze tak robię i nie mogę jakoś
Co?
udusić. Bo zawsze większe są. Dlatego?
No. Musisz wyciągać biodrami. A jak jest wysoka, to jej nie wyciągniesz biodrami.
A chodź. Mogę?
Chodź.
To w ogóle.
No, patrz, patrz.
No.
I co? Chodź tu.
A to źle masz technikę w ogóle zrobioną, patrz.
No.
Musisz mieć tą rękę tu, tu się łapiesz za dłoń i
Tu. No.
Ściągać w dół.
skręcasz.
Wtedy biodra wystawiasz. O.
I jeszcze rękę tak musisz.
I jak jest taki wysoki, dam radę?
No, powinno dać. Czy w tym wypadku to już bym wchodził do...
Jak?
Jak już masz tutaj sytuację taką, i jak wyciągasz przez na pograniczu, to w tym wypadku bym go wciągał po prostu do gardy.
No. Jak?
Masz gardy?
No.
Masz tu, wyciągasz, po prostu tu i wyciągasz tu biodrami.
Aha.
Róbmy technikę, którą pokazywałem.
Dobra.
Już Liwcia, obracamy.
O, dobra.
Nie tak. Musisz wyciągnąć do tyłu wyjść, wyjdź z nią.
Jeszcze bardziej? Z nią wyjść?
Za szybko ją puszczasz.
Okej. No, dobra.
Zobacz. Stań tu, zrób tak jak robiłaś wcześniej.
I to byś mnie złapał za łeb, nie?
Musisz, stoisz krzywo.
Teoretycznie tak.
No.
Zastawiasz moją nogę.
Znaczy, tak była w tej pozycji, że
Stań. Robisz to tak.
No, no.
Nie.
to znaczy spychał
W ten sposób.
Okej.
Do dołu, nie?
Łapiesz za nogę.
w strony
Do tyłu się cofasz.
No.
Biodra dawać.
no i
Do tyłu, okej.
Co?
wchodzi po anakondę.
No.
No.
Tak. O! Tu.
Okej.
Mam cię tu, a tu też mogę cię obalić, nie? Zrobić tak?
Nie. Tu na dupie siadasz.
Jak?
Technikę rób, Monia, którą pokazałem.
Zrobiłam!
Nie zrobiłaś. Cały czas zrobiłem.
Bo ja bym chciała wszystko już, nie?
Dobra.
Od razu.
Tak. Nie musisz mi dawać.
Ja ci nie...
<laughs> Wiem, że dajesz.
Daj pod nogę. Dawaj, Monia.
No, to nie będę.
Dawaj, no.
Liścia, wróć.
Ja mogę wszystko tutaj, wiesz?
No.
Lewy prosty jest super.
No.
No dobra.
Overhand gdzieś tak. O właśnie. Lekko zgięta ręka. Nie ma takiej słabej.
Przepraszam!
Okej, rękawice było.
Przepraszam!
Wyżej.
Jeszcze bardziej?
Liścia. Z góry to ma ci przejść tu.
Ja mam takie przecież
Tu.
A z tymi overhandami mam jakiś
brata miałam starszego, wiesz?
No, spokojnie.
problem.
Ja mam większego, dlatego biję.
Musisz cała.
A.
Z góry.
No dobra.
To jest sierp.
No.
No.
A to jest overhand, masz więcej siły.
Okej.
O właśnie! Czułaś różnicę? Lekko zgięta ręka, bo ci się przeprost zrobił.
Tu?
Dobra.
Tak.
Muszę chyba bliżej stół podejść po prostu.
Tylko bardziej ściśnij na rękę.
Tu!
Tak, i
Ja bardzo na dupie robię.
No, no.
dźwignij. No.
Wyciągasz.
Mhm. Mhm. Tu?
Wyżej ręka,
Tak?
No i musisz tak wypchnąć, tak jakby nad głową.
wyżej ręka na overhandzie. Skup się na tym.
Trochę wolniej po prostu.
O, no.
O! Tak, ona musi iść nad głową. Wyciągasz. Pamiętaj, żeby przyzwyczaić do tego, że na początku robisz tylko dwie nogi.
No.
Jak się obronię, dopiero potem idziesz po jednej.
Dobra.
Dwie nogi, ja się bronię.
No.
I teraz już nie złapiesz, więc łapiesz za jedną, wyciągasz, tu, biodra.
A ty masz mój łeb, co mam zrobić? Tak.
Stop.
Co ja mam zrobić, jak on ma moją głowę?
Ja spycham.
Nie oddałaś już. Pokaż.
Patrz.
Weź wyżej.
Patrz, on mnie od razu spycha.
No. No i dobrze, to jest obrona przed tym. I właśnie dlatego masz wejść po nogę, wyciągnąć i teraz za plecy.
No.
Widzisz? I już nic nie zrobi. Teraz jak masz taką sytuację, jak miałaś, że miałaś tu, on się spychał, to wystarczy nacisnąć.
No.
Po to są te plecy, że jak Maciej będzie spychał głowę, to ty ściskasz po prostu ten kręgosłup do siebie i on puści.
Mhm.
Dobra, i na samym końcu zrobimy sobie z posadzką.
O Jezu, tego bardzo lubię to, nie?
To jest inna posadzka. To jest pod tą sytuację.
No.
Chodź, stań, żeby każdy widział. Jest lewy prosty. Overhand. Chodzę po dwie nogi.
Tak.
Nie dało się. Łapię za jedną, wyciągam, wbijam się biodrami do niego.
No. Z powrotem nogę łapiesz?
Nie, biodra. I teraz patrz. On będzie rozjechany na nogach, więc atakuję tą nogę. Obojętnie, możesz, to zależy jak jesteś ustawiona głową.
Mhm.
Ale tą nogę. Mogę wejść od środka tu i wyciągnąć, albo mogę wejść od środka tu i wyciągnąć w ten sposób.
Ja tak robię. No. Okej.
Wykręcamy się w tamtą stronę, pokażę samą sytuację.
No.
Obalę cię teraz. Chodzę nogą tu i teraz patrz, jak mam już nogę, wyciągam do góry, obracam się w tamtą stronę.
Tak. Okej. A jak od środka?
To to samo.
Tu. I też tak skaczesz?
Nie, chodź, ja nie skakałem.
<laughs> Dobra, no.
Od środka nogę tu wkładasz, wyciągasz i też tu łapiesz, pamiętaj, żeby musiał tu.
No.
Za plecy, złapane go kontrolę.
A barkiem też kontroluję go.
Obracasz. Znaczy ja się nie tak jakby.
No.
Przepychasz, patrz. Idę w bok, czy tu do dołu.
I głową, nie?
Tak.
Z tego pamiętam. Dobra.
Dawajcie, zróbcie następną.
No.
Patrz.
Mhm. No, złapałam go za nogę.
No, wyciągasz. Bierzesz za plecy.
No. I tą.
Nie, za plecy najpierw złap.
A ja już bym go
To na... Nie obaliłabyś go chyba.
Prawie. Się złapał siatki, a nie może.
Monia, rób sytuację, którą pokazałem.
Dobra. I idę tą nogą.
Za jedną, nie! Łapiesz za jedną nogę.
No.
Wyciągasz teraz za biodra, za lędźwiowy, to co robiliśmy. Wpychasz go w matę, czy w siatkę.
No.
I teraz on się rozjeżdża, bo się rozjedzie. Wyżej trzymaj ręce na odcinku lędźwiowym. O! Rozumiesz? Nad dupą. Tu.
Czyli nie łapać za dupę, tylko za górę cały czas.
Cały czas za lędźwiowy. I teraz Złap. Tą nogą zawiąż jego tamtą nogę. I obróć się w jego stronę.
A ja nie sięgam...
Obróć się w jego stronę.
Sięgam, sięgam.
Obróć się.
Mhm.
Tak. No dawaj, dawaj, kręć, kręć, kręć. Nie możesz puszczać, Monia.
No.
Patrz.
Nie mogę nie puścić. A ja zawsze byłam uczona, żeby pod dupę łapać.
Jak w drugą. Tu. Łapiesz tu, widzisz? W ten sposób.
No.
To możesz na tą rękę tutaj już blokujesz i tylko się skręcasz w tamtą stronę.
Aha, okej.
W tamtą stronę się skręcasz.
Ciałem, czekaj.
Tak, cała się musisz obkręcić.
Mogę? Mhm. Tak? Mhm.
Wyciągasz zalędźwiowy. Teraz zalędźwia.
Mhm.
Tu wbijasz się w niego.
Mhm. Mhm.
Tak, teraz wbijasz nogę i się cała odkręcasz. Złap za nogę i teraz się cała odkręcasz. Tu. Do niego. Na dół, na dół. Musisz trzymać nogę.
A i na drugą?
Zblokowaną, tak.
Ale szczerze na tą stronę czuję, że jakoś to gorzej wychodzi. Na tą stronę, weź spróbuj na mnie.
Bo on robi na drugą?
Tak.
Ja robię na drugą.
Ale na to.
Ale na to się obalisz na tamtą.
A się oparłeś siatki.
No, to plecy.
Ale tu czuję, to obalenie gorzej wychodzi właśnie z tej strony, nie?
No tutaj?
Bo jeszcze jak miałeś mi tą nogę, nie tak tylko że na odwrót miałeś, to ja już mogę sobie wyciągnąć.
No. Kiedy? Na odwrót?
Na odwrót, no. I przekręć, nie?
No.
Nie wiem, wtedy jakoś kurwa tak nie chciałem sam siebie. Nawet nic nie zrobiłem, tak właśnie mi kolana tego.
Kurna.
Macie technikę w ogóle, ja nigdy nie robię techniki.
Ej, jak to jest? Czy łapać za dół, czy za lędźwia?
Zalędźwia, Monia.
Zawsze?
Tak.
Bo ja byłam uczona, że właśnie tu. I podnoszę.
Do wynoszenia.
Do wynoszenia tak, ale my nie robimy wynoszenia.
A, okej.
Wynoszenia, weź na drugą stronę.
I teraz normalny goblet squat.
Tu, tak.
Tu jest raz, dwa,
No i tutaj to bardziej czuję.
Bo tu łapiesz za nad kolano.
trzy i zaczynam znowu. Okay? I 10 lat.
A tam było niżej, no.
Tak. Za nad kolano. I teraz za nad kolano jak łapiesz, to wyciągasz w dół.
Okay.
Michał, zaraz będziemy kończyć.
Dobra.
Kurna, ale fajnie!
Zróbcie. Chodź szybko.
No.
Weźcie sobie na zmianę.
Róbcie, róbcie.
5 minut dasz tam jeszcze?
Mhm.
Tak, no.
Chodźcie tu, chodźcie tu.
Na zmianę. Idźcie i na zmianę robimy.
Wejdzie, wejdzie, stopy, wejdzie.
O?
Na zewnątrz, na zewnątrz. Stopy na zewnątrz, tak wygląda, Michał się szerzej.
Czekaj.
Obojętnie którą, no teraz tą.
Tak?
Wyżej, wyżej. Nie, tu, tak.
A nogę wyżej trzeba, tak?
Tak, to. I teraz. Mocno, o!
A.
Musisz nie puszczać.
No.
Ale...
Musisz z nim polecieć. Ty masz polecieć z nim i być na górze.
Spróbuję, no. Okej. Dobra.
To jest już obalenie.
Tak, do przodu, tak, do przodu.
Ty nie możesz stać na górze, na nogach, ty musisz polecieć z nim na dół.
Mhm.
Na zewnątrz, na zewnątrz.
Okej.
Tak.
To chodź jeszcze raz.
Dobra. Tak?
I
Tak. I teraz odkręcasz się do mnie i na dół, na dół, na dół z nim. Tak. W górę, na górę, na górę, na nogi. Super, super, wsio. Masz.
A jak z tym? Z ręce Nie
Nie wchodź za plecy, Monia. Frontalnie.
Mhm.
Bo on ci teraz może spierdolić, zobacz, no. Widzisz? Frontalnie, rozjedź się.
No.
O, i teraz za nogę wyciągasz, wyżej nogę, wyżej. O! I teraz w moją stronę i z nim na dół. Na dół z nim. Tak!
Kurwa! Mać!
Żyjesz?
O! Moja przypona.
Sam poleciałem tak dookoła.
No.
Widziałem.
Ja tak się z Nikitą właśnie ją obaliłam, a ona na mnie poleciała.
Pogadać o tym.
I co wtedy?
Większą kontrolę musisz robić. Przy obalaniu musisz lecieć z góry na dół i ręce się podpierasz.
Pokaż.
Rękami się podpierasz przy obaleniu.
Mhm. To czekaj, zrobimy tą stronę.
Wyżej kolano, wyżej noga, nad kolano. O, tu.
Mhm.
I teraz w dół. Puszczasz niepotrzebnie nogę.
Kurwa, nie mogę.
To jest na to drugą spróbuj. Masz może biodra zblokowane.
Co?
Biodra masz zblokowane.
Tu dobrze, czy wyżej?
Tak. Tu i teraz. W bok i w dół. Tak, tak, tak. Tu. O! Masz to. I super. I wsio.
I od razu nie mogę do bocznej.
Tak. Zmieniamy, Liwcia. Szybko, szybko, bo już czas się
Na zewnątrz, najlepiej taki jest
Dawaj.
A, okej.
Ty robisz, Liwcia. Chcesz ją to uważ.
Kurwa, ja się boję bić, nie.
Jak to bić?
Niebieski,
Krzywdę zrobić.
To jest MMA. To się każdy liczy z krzywdą.
Ale ja lubię mocno bicie.
I tu nie ma.
Troszkę pochyl się na dół.
MMA to nie tylko tęcza i słoń. To brutalne.
Dobrze.
No i super, Liwcia ogarnia. Dawaj, Monia.
Mhm.
Wiesz, to już ta sytuacja nie ma teraz, musisz, no, od drugiej,
Od drugiej spróbuj strony. Od drugiej strony.
No.
od góry jakby.
Nie, nie, tak jak byłaś, tylko że...
Pojedziesz,
O, i teraz zabij tą nogę.
Tu zabij.
I teraz, w drugą stronę i odbijasz. I na niego, na niego, na niego, tak, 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 tak. I już, z góry, super. Dawaj, Liwcia, teraz ty.
Mhm.
To coś ci pokażę, Monia.
No.
Jak masz taką sytuację, że masz tutaj ogarnięte, masz rękę.
Jak w porządku?
Masz jakoś tak cię blokuje, o.
Mhm.
I masz tutaj złapaną klamę.
Jak on mnie blokuje, tak?
Nie. Wsadź rękę tu, o.
On tu tak mnie blokuje, nie?
No.
Ja też tak zawsze.
I jesteś tu z boku. To wystarczy, że polecisz na dupę i go wyciągniesz do tyłu.
Dobra, nie poszło.
Tego właśnie nie chcę za
Pierdolę.
No wiem, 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 no.
bardzo dawać, nie? Bo on...
Lecisz, siadasz na dupę.
No, no wiadomo.
A jakbym jeszcze że tam się podoba tak tutaj.
No.
Tu. No.
A ja szybko wtedy tak mam robić, nie?
Do tyłu i na niego.
Mhm.
No.
Z tej strony.
To jest gorsze.
Super, masz. Liścia MMA. Liścia tego. Dawaj Monia, liwcia i kończymy.
Do siebie, sama na siebie.
Tutaj już chuj.
Będę prosto.
No, widziałam, że
I
Może
oczywiście.
Może
No. Ja to na grandę wszystko.
Na grądę?
Grandę.
I co teraz?
No, ściągasz. I teraz się obracasz. Ściągnij nogę.
Nie obrócę się. Teraz!
Teraz, tak. No, mocno nogę puściłaś. Jeszcze raz, szybko dawaj. Szybko, Monia, Monia, czas, fitness. Bo jeszcze liczę, czeka i finito.
Tak, i
No, wbijaj nogę.
i
Nie dawaj mi!
Nie dawaj, no.
dwa.
Zabierzasz. I teraz, za nogę. Tak, wciskaj, wciskaj, wciskaj. I teraz obracaj się, Monia. Obróć się, obróć się. Mocno, mocno, z całych sił. Mocno, tak. I na niego, na niego, szybko, szybko.
I teraz tak, ostrożnie, coś poczujesz na lewej, puszczam nogi.
Tak. I kontrola, kontrola.
Ja się tutaj tańczą, dlatego że obawiam się, że
Blokuj głowę, blokuj głowę. Tak, tak, na niego, na niego. Super. Finito. Liścia, dawaj.
Dobra.
Monia, przebieraj się już. Dziękuję za trening, bo skończymy. Zmęczona dzisiaj?
puszczamy luźno nogi.
Nie w ogóle!
I w bok. Okej? Wszystko?
Tak!
Tak. Dobra, kończymy. Dziękuję za trening. Wpadnij tu na boks. Też liścia byś wpadła. Wpadniesz?
Zobaczę, jak wstanę.
A który jest?
Ja cię obudzę. O 11 w Copacabanie.
No.
Dzięki.
Dzięki, kochanie.
Dzięki. Myślisz, że jeszcze mogę na bosaka zapierdalać?
Gdzie?
Kopię. Tam nie miał buty.
Na siebie,
Trenerze, dziękuję.
Nie no. Normalnie na tym, w Copacabanie możesz sobie na bosaka, to na bosaka jest.
Buziaki,
I znowu na siebie, na siebie, na siebie.
kończymy, idziemy się myć.
I tak jest. I
Dobra, szybko, bo Konrad zamyka zaraz, nie? Więc szybko, szybko.
A zamyka?
Tak, tak, bo zamyka.
bardzo dobrze.
Więc jak chcesz, to szybko, genau.
No szybko. Buziaki, bo szybko musimy kończyć.
Dobra.
No to tak.
No to wstajemy, wszystkie rzeczy weź, ja muszę kilka ogarnąć, żeby wyłączać światło, bo energię tutaj zje wszystko.
Czekajcie tylko. Ale super było.
Energię
Słuchajcie, kocham to, nie?
To zdążysz, się zdążę wykąpać, czy już nie?
I stójka, i parter.
Nie, już ja też mam swoje sprawy, plus
Uwielbiam.
Dobra.
i tak jest po czasie, więc też nie się.
Monia, nie wykąpiesz się niestety.
Nie, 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 ja lecę dalej, nie?
Dobra, dobra.
Ech, nie ma kompanii.
Ubrać.
To ubieraj się i...
Nie mam czasu, teraz muszę, już to zrobię w locie.